Witam serdecznie, Urbex OstryBocian. Znajdujemy się w Sosnowcu na Zagórzu Centrum. Dzisiaj e, testujemy drugi lokal e, tego kebaba. Za chwilę Was obrócę i zapraszam na krótki filmik. Drodzy widzowie, znajdujemy się w ścisłym centrum Zagórza. Tak jak e, możecie zobaczyć, tu mamy drugi lokal Viktory, który jeden też się znajduje już na Zagórzu. No i co? No i wchodzimy do środka, robimy zamówienie. Zobaczymy, czy jakość jest dobra. Okej, okej. Okay. Drodzy widzowie, tak jak widzicie, w środku jest dosyć fajnie przestronnie. Lokal się prezentuje tak, jest dużo miejsca. Pan nie życzy, żeby twarz nagrywać, więc uszanujemy sobie to. Mięsko się prezentuje tak. Menu. No i co? No, świeże sałatki. No i sobie zrobimy zamówienko. No i tyle. Kamerkę w dół mam spuszczoną, ale muszę ludziom pokazać, nie? My sobie weźmiemy... Co byśmy sobie wzięli? Rolo małe i tortillę małą.
Tak? Mięso sos?
Mięso mieszane, sos bardzo ostry.
Sos bardziej ostry. Obydwa takie sam?
Tak.
Wszystko, tak?
Tak.
No to daj pana pół ceny daj. Dobrze?
Dobra.
Normalnie czternaście, tu będzie siedem, ma to tyle będzie szesnaście, tu będzie osiem, dobra?
Mhm. Okej. Dobra.
Proszę.
Dziękuję. Tak jak widzieliście, drodzy widzowie, zamówienie jest zapłacone, złożone i widzimy się za chwilę. Drodzy widzowie, jeszcze chciałbym taką małą informację dorzucić Wam odnośnie Turkaza na Zagórzu. Niestety odmówili zgody na wejście z kamerą, więc nadal utrzymuję, że prawdopodobnie mają zepsute, zepsutego kebaba tak jak wcześniej. No i co? Jeszcze odnośnie tego kebaba, tak jak już mówiłem, czwarta pozycja ostrości sosu. Przyjemny, dobry, jeżeli, jeżeli macie luź, luźnie czternaście złotych na małego, to chętnie zapraszam Was do tego punktu. So, sosiki, tak jak już mówiłem, bardzo dobre.
Ja nie chcę też mówić, że wybitne, bo takiego kebaba to mało mamy w okolicy. Jedyny z wybitnych kebabów, no to u pani Doroty Pasza Kebab Czeladź na osiedlu Musiała. I tam was też serdecznie zapraszam. Obecnie mają urlop do dwudziestego, ale po, po dwudziestym możecie odwiedzić tamte miejsce. Tak jak już mówiłem też wcześniej, był tam mister Krychy, Krycha, a ja będę się wybierał na kolejnego kebaba do chuja. Jak dobrze to wypowiadam, na Dąbrowę Górniczą, tam gdzie był Książulo. Z mojej strony wszystko, heja, do kolejnego. Zamówienie odebrane, z tym, że od razu chciałbym podkreślić, yy, pierwsza yy, scena w filmiku, która była nagrywana ostatnio, niestety miałem uszkodzony plik, więc muszę dograć sceny, gdzie kebaba zamówiłem sobie. Yy, przyjechałem <clears throat> w miejsce, w którym można normalnie nagrywać. No i co, za chwilę y, przejdziemy do konsumpcji. Ja już wiem, jak on smakuje y, i tak dalej, i jak go oceniać, ponieważ zjadłem już dwa takie kebaby ostatnio. No ale żebyście wy też po prostu mieli, drodzy widzowie, tą satysfakcję y, zobaczenia tego, y, no to y, wziąłem dodatkowo kebaba, żeby was nie zostawić. Dobra, kebab się prezentuje tak, jest to wersja y, duża, sos bardzo ostry, z podkreśleniem na bardzo ostry. Smak mięsa jest y, dobry i tak dalej. W, su w sumie nie, ma, nie miałbym się do czego doczepić. Y, no i co? No i w sumie y, wypełnienie jest dobre, soczyste mięsko, soczysty kurczak, klimat w środku też jest fajny. No i przechodzę do konsumpcji, już was obracam na kamerkę drugą. Sobie poradzić sam, niestety osoba, która mi pomagała przy nagrywaniu, obecnie jest nieosiągalna. Tak jak mówiłem, bardzo dobre mięso, lokal do polecenia. Klasyfikuje ostrość sosów na granicy czwartego miejsca obecnie. A jak mnie oglądacie na bieżąco, to wiecie, które lokale zajmują pierwsze miejsce, drugie i trzecie. Jego bym ustawił na czwartą pozycję. Oczywiście odnośnie tego lokalu będę go musiał i tak, i tak sprawdzać co jakiś czas, ponieważ mamy przykład pierwszego lokalu, który jest na Zagórzu.
No niestety po moim filmie chwilę później on się zepsuł, więc tutaj będę ba- bardziej uwagę przykładał do tego, żeby sprawdzać go co jakiś czas. Tak jak mówiąc, mam na ten miesiąc dwa filmy zrobione, więc po prostu tak jak obiecywałem, o, czy będzie jeszcze jakiś film <clears throat> w tym miesiącu, nie wiem, nie obiecuję. Choć chciałbym jeszcze wrzucić wam filmik z jakiegoś urbexu dodatkowo. Obecnie czekam na y, kuriera z InPosta, ponieważ za-, zamówiłem sobie latarkę do nagrywania filmów właśnie w ciemności. No i co? No i mogę polecić ten lokal, możecie przyjść, zjeść smacznie, przywitać się. Na pewno w najbliższym czasie y, będę chciał tam bociana postawić w jakimś dogodnym miejscu, żeby reprezentować y, ten lokal. No i co? I do kolejnego, hejo.